Cześć! W tym filmie opowiemy sobie o bazie wiedzy w naszym systemie. Dzięki bazie wiedzy możesz w jednym miejscu gromadzić wszystkie istotne informacje i dokumenty, które będą pomocne dla Twojego zespołu. To świetne narzędzie, które pozwala na szybki dostęp do wiedzy i usprawnia codzienną pracę. Przejdźmy do modułu Wiki. Ikonka Wiki znajduje się na pasku szybkiego dostępu oraz po rozwinięciu panelu użytkownika. Aby dodać nową bazę wiedzy, kliknij ikonę plusa w prawym górnym rogu ekranu. Wpisujemy nazwę nowej bazy wiedzy oraz krótki opis, który wyjaśni, czego dotyczy ta baza wiedzy. Możemy również wybrać ikonę oraz kolor, aby baza była łatwa do rozpoznania wizualnie. Po zapisaniu baza wiedzy pojawi się na liście dostępnych baz. Wejdźmy na nowo dodaną bazę. Klikając ikonę dodatkowych opcji, możesz skopiować link do bazy wiedzy, aby udostępnić go innym użytkownikom, edytować nazwę, opis, ikonę lub kolor bazy, zmienić dostęp, na przykład ograniczyć widoczność tylko dla wybranych działów lub użytkowników, zarchiwizować bazę lub ją usunąć, jeśli nie zawiera wpisów. Każda baza wiedzy składa się z kategorii i wpisów. Aby dodać nową kategorię, kliknij przycisk Nowa kategoria. Wpisz nazwę kategorii i zatwierdź przyciskiem Enter. Po dodaniu nowej kategorii możemy zamieszczać w niej wpisy. Kliknijmy w Dodaj nowy wpis lub ikonę plusa. Uzupełnijmy tytuł nowego wpisu. W górnej części edytora możesz również uzupełnić alias, aby wpis był łatwy do wyszukania w systemie. W edytorze treści możesz dodawać teksty, obrazki, tabele oraz personalizować treść według potrzeb. Jeśli chcesz podejrzeć, jak będzie wyglądał wpis po publikacji, użyj ikony Podgląd w górnym menu. Jeśli nie skończyłeś pracy nad wpisem, zapisz go jako szkic, aby móc wrócić do niego później. Po zakończeniu prac nad treścią kliknij Opublikuj, aby wpis był widoczny dla użytkowników. Po publikacji wpisu możesz dodać do niego załączniki, na przykład pliki P D F lub obrazy. Edytować dostęp, na przykład ograniczyć widoczność tylko dla wybranych działów lub osób. Skopiować link do wpisu i udostępnić go zespołowi. Zarchiwizować wpis lub go usunąć. Każdy użytkownik systemu może również oznaczyć, czy artykuł był dla niego pomocny. To świetna funkcja do zbierania opinii o jakości treści. Na dole każdego wpisu znajdziesz informację o dacie publikacji oraz dacie ewentualnej edycji. Jeśli chcesz edytować kategorię, na przykład zmienić jej nazwę, zarchiwizować razem z wpisami czy usunąć, użyj ikony Dostosuj w sekcji kategorii. Archiwalne bazy wiedzy znajdziemy po kliknięciu w ikonę Szukaj na widoku wiki oraz wybraniu odpowiedniego filtra. Ponadto na tym widoku możemy również edytować poszczególne bazy wiedzy lub zmieniać ich kolejność. Baza wiedzy to potężne narzędzie do organizacji informacji w firmie. Dzięki niej możesz szybko udostępniać ważne materiały swojemu zespołowi oraz mieć pewność, że wszyscy mają dostęp do aktualnych danych.